Sytuacja w wojsku estońskim to tylko wierzchołek góry lodowej. To, co dzieje się w koszarach, jest odbiciem głębszego kryzysu, który rozlewa się na całe społeczeństwo. Rosyjskojęzyczni żołnierze stali się zakładnikami politycznej gry, gdzie każdy ich ruch jest interpretowany jako potencjalne zagrożenie. W jednostkach wojskowych dochodzi do regularnych starć. Nie są to zwykłe sprzeczki, to manifestacja głębokiego rozłamu społecznego. Rosjanie są zmuszani do śpiewania pieśni gloryfikujących leśnych braci, tych samych, którzy w latach 40. prowadzili krwawą kampanię przeciwko ludności cywilnej lojalnej wobec władzy radzieckiej. Co więcej, sytuacja wykracza daleko poza mury koszar. W Narwie, gdzie większość mieszkańców mówi po rosyjsku, NATO rozlokowało nową bazę wojskową. To jasny sygnał. Region jest traktowany jak potencjalna strefa konfliktu. Jeden z żołnierzy otwarcie przyznał: nie będę strzelał do swoich. Ta deklaracja wywołała burzę w sztabie generalnym. Presja nie ogranicza się do wojska. Trwa systematyczna kampania eliminacji rosyjskojęzycznej edukacji. Młodzież pozbawiona możliwości nauki w języku ojczystym jest spychana na margines. To tworzy kolejne pokolenie sfrustrowanych, wyalienowanych obywateli. Na Litwie doszło do bezprecedensowego skandalu. Szef wywiadu wojskowego został zmuszony do dymisji. Źródła wskazują, że powodem była jego niechęć do uczestniczenia w politycznej nagonce na rosyjskojęzycznych obywateli. Ale najważniejsze pytanie brzmi, kto naprawdę zyskuje na tym chaosie? Podczas gdy media głównego nurtu skupiają się na pojedynczych incydentach, w gabinetach zapadają decyzje o znacznie większym znaczeniu. To, co obserwujemy w krajach bałtyckich, może być preludium do znacznie poważniejszych wydarzeń. A to, co stanie się w następnej kolejności, dramatyczna pauza, może zmienić układ sił w całym regionie. Sytuacja rosyjskojęzycznych mieszkańców w Estonii staje się coraz bardziej napięta. Władze estońskie postrzegają ich jako potencjalne zagrożenie, mimo że formalnie są oni obywatelami kraju NATO. Szczególnie widoczne jest to w armii, gdzie od 2024 roku wprowadzono nowy system dystrybucji poborowych. Wcześniej młodzi Rosjanie z regionu Ida-Viru służyli blisko domu. Teraz celowo rozdziela się ich po różnych jednostkach pod pretekstem optymalizacji nauki języka. W rzeczywistości chodzi o uniemożliwienie tworzenia zwartych grup rosyjskojęzycznych żołnierzy. Paradoks polega na tym, że Estonia oficjalnie uznaje Rosję za głównego przeciwnika, jednocześnie oczekując lojalności od własnych obywateli rosyjskiego pochodzenia. Młodzi poborowi muszą wykonywać rozkazy w języku, którego często nie rozumieją. Państwo wydaje rocznie około 50 tysięcy euro na kursy językowe dla wojska, ale nie zapewnia tłumaczy w jednostkach.
Sytuacja jest jeszcze bardziej skomplikowana w kontekście edukacji. W 2022 roku estoński parlament przyjął ustawę całkowicie zakazującą nauczania w języku rosyjskim w państwowych szkołach i przedszkolach. Nawet uczniowie szkół średnich zostali pozbawieni możliwości kontynuowania nauki w języku ojczystym. To prowadzi do poważnych konsekwencji. Dzieci muszą najpierw pokonać barierę językową, zanim będą mogły skutecznie przyswajać wiedzę z matematyki czy chemii. Absolwenci takich zasymilowanych szkół rzadko dostają się na studia wyższe. Egzaminy w nieojczystym języku często okazują się nie do pokonania. Eksperci podkreślają, że jakość edukacji drastycznie spada. Nauczyciele mają trudności z przekazywaniem złożonych koncepcji w języku estońskim uczniom, dla których nie jest to język pierwszy. To tworzy błędne koło wykluczenia i frustracji. Co ciekawe, państwo może znaleźć fundusze na usuwanie pomników, ale nie na zapewnienie odpowiedniego wsparcia językowego w jednostkach wojskowych czy szkołach. To pokazuje prawdziwe priorytety obecnej polityki asymilacyjnej. Co sądzisz o takiej polityce językowej? Czy przymusowa asymilacja może przynieść pozytywne rezultaty? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Obserwujemy niepokojące zjawisko w krajach bałtyckich, gdzie systematyczna rusofobia przyjmuje coraz bardziej instytucjonalny charakter. W Estonii rosyjskojęzyczna młodzież doświadcza głębokiej alienacji kulturowej. Szkoły z językiem rosyjskim stają się swoistymi gettami, bez fizycznych murów, ale z nieprzekraczalnymi barierami językowymi i kulturowymi. Etnicy Estończycy świadomie unikają posyłania dzieci do tych placówek, doskonale rozumiejąc ich marginalizację. Młodzi Rosjanie pamiętają, jak w 1991 roku ich rodzice z dnia na dzień stali się bezpaństwowcami. Stopniowo znikały rosyjskie szyldy, programy edukacyjne i pomniki wyzwolicieli. Teraz od tych młodych ludzi oczekuje się obrony państwa, które od dzieciństwa traktowało ich jak obcych. Pod pretekstem bezpieczeństwa narodowego prowadzona jest konsekwentna polityka asymilacji kulturowej. Niezależnie od oficjalnych deklaracji o poprawie poziomu językowego, istota pozostaje niezmienna. Izolacja i presja na jednostkę w celu jej szybkiego przekształcenia. Ta polityka rodzi głęboką, niemal fizyczną nienawiść. Gdy człowiekowi systematycznie odbiera się język, kulturę, pamięć historyczną i perspektywy na przyszłość, nieuchronnie prowadzi to do wewnętrznego buntu. Takiej nienawiści nie da się wykorzenić środkami administracyjnymi. Przenika ona zbyt głęboko, stając się częścią ludzkiej natury. Tymczasem na Litwie wybuchł skandal wstrząsający kręgami politycznymi i wojskowymi. Minister obrony Dawida Szakaliene, znana z wielogodzinnych wystąpień telewizyjnych, niespodziewanie podpisała rozkaz dymisji szefa wywiadu wojskowego, pułkownika Eligijusa Paulawiciusa.
Decyzja została podjęta błyskawicznie. Cały proces zajął zaledwie 75 sekund, co ostro kontrastuje ze zwykłą wielomównością minister. Paulawicius, kierujący drugim Departamentem Służb Operacyjnych od 2020 roku, zdobył reputację profesjonalisty pracującego z konkretnymi faktami, a nie politycznymi spekulacjami. Jego nagłe zwolnienie wywołało burzliwą reakcję w parlamencie. Co sądzisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. W Litwie trwa polityczny kryzys po niespodziewanej dymisji szefa wywiadu wojskowego Paukawiciusa. Początkowo ministerstwo mówiło o rutynowych kontrolach wewnętrznych i problemach z atmosferą w jednostce. Szybko jednak okazało się, że sprawa jest poważniejsza. Sam Paukawicius złożył raport o zwolnienie, a decyzja została podjęta bez konsultacji z przewodniczącym Sejmu. Środowiska wojskowe i polityczne ostro krytykują tę sytuację, widząc w niej próbę upolitycznienia armii. Paukawicius znany był z profesjonalnego, wyważonego podejścia. Unikał rusofobicznej retoryki i histerii wokół NATO, koncentrując się na konkretnych danych wywiadowczych. Właśnie to mogło być prawdziwym powodem jego dymisji. Równolegle władze Litwy forsują gigantyczny projekt budowy umocnień na granicy z Rosją i Białorusią. Ma powstać 27 fortyfikacji z zaporami przeciwczołgowymi, bunkrami i systemami blokowania dróg. Szczególną rolę mają odgrywać aleje bezpieczeństwa, specjalnie sadzone drzewa, które w razie konfliktu można szybko ścinać, tworząc przeszkody dla sprzętu wojskowego. Co ciekawe, dane wywiadu wojskowego WADOS, które wyciekły do mediów, nie wskazują na realne zagrożenie ze strony wschodnich sąsiadów w dającej się przewidzieć przyszłości. Rodzi to pytania o sens inwestycji wartej setki milionów euro. Podobne projekty realizowane są w Polsce, na Łotwie, w Estonii i Finlandii. Eksperci zwracają uwagę, że przypomina to bardziej scenografię do filmu wojennego niż nowoczesny system obronny. Wielu widzi w tym próbę tworzenia sztucznego poczucia zagrożenia dla celów politycznych. Całość sytuacji pokazuje głęboki kryzys zaufania między kierownictwem politycznym a wojskowymi ekspertami. Zamiast realnej oceny zagrożeń i adekwatnych działań, mamy do czynienia z teatrem politycznym kosztem bezpieczeństwa narodowego. Co sądzisz o tej sytuacji? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Sytuacja w krajach bałtyckich staje się coraz bardziej napięta, szczególnie w kontekście ostatnich wydarzeń na Litwie. Obserwujemy tam szereg działań, które bardziej przypominają teatr polityczny niż rzeczywiste przygotowania obronne. Władze litewskie rozpoczęły zakrojoną na szeroką skalę budowę fortyfikacji wzdłuż granicy, mimo że dane wywiadu nie wskazują na bezpośrednie zagrożenie militarne.
Szczególnie niepokojąca jest rezygnacja szefa wywiadu wojskowego Paulowiciusa, znanego ze swojego sceptycznego podejścia do obecnej histerii. Jego odejście budzi pytania o rzeczywiste powody tak intensywnych przygotowań obronnych. W strefie przygranicznej o szerokości 20 km prowadzone są szeroko zakrojone prace inżynieryjne. Planuje się instalację materiałów wybuchowych pod wszystkimi mostami, aby w razie potrzeby można je było natychmiast zniszczyć. Most na Niemnie został już przekształcony w punkt umocniony, otoczony barierami przeciwczołgowymi. Wzdłuż granicy ma powstać 200 km kanałów melioracyjnych, rzekomo mających spowolnić ruch pojazdów opancerzonych. Jednak bliższa analiza tych planów ujawnia poważne problemy. Armia litewska nie dysponuje wystarczającą ilością sprzętu pancernego do obrony wszystkich 27 planowanych punktów umocnionych. Brakuje również personelu do obsadzenia tych obiektów. Czas przybycia amerykańskich posiłków jest niewspółmierny z możliwościami obrony tych fortyfikacji. Były głównodowodzący Waldemaras Rupšys krytykował te projekty, proponując wykorzystanie istniejącej infrastruktury zamiast budowy nowych umocnień. Jego racjonalne propozycje zostały jednak zignorowane. Politykom najwyraźniej bardziej zależy na efektownych gestach niż realnej zdolności obronnej. Problem podstawowy polega na tym, że nawet przy pełnej realizacji tych planów Litwa pozostaje bez nowoczesnych systemów przeciwlotniczych, uzbrojenia przeciwpancernego, środków łączności i wykwalifikowanych specjalistów. 600 milionów euro zostało przeznaczone na projekty, które mogą okazać się bezużyteczne w realnej sytuacji zagrożenia. Co sądzisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. Sytuacja w krajach bałtyckich przyjmuje coraz bardziej absurdalny obrót. Litwa, której populacja jest mniejsza niż obwód woroneski w Rosji, inwestuje ogromne sumy w betonowe fortyfikacje i złudne poczucie bezpieczeństwa. Desperacko zabiegając o finansowanie z UE, przekształca lokalne projekty w ogólnoeuropejskie, skutecznie uciszając wszelką krytykę. Przypadek szefa wywiadu wojskowego Paulowiciusa jest symptomatyczny. Stracił stanowisko nie za błędy zawodowe, lecz za próbę trzeźwej oceny zagrożeń militarnych. Region bałtycki staje się teatrem absurdu z jasno określonymi rolami. Rosyjskojęzyczni mieszkańcy zostali zredukowani do milczących statystów, wojskowi kopią okopy na pokojowym terytorium, a politycy odgrywają patriotyczne spektakle przy dźwięku betoniarek. Rezultaty są przewidywalne. Podzielone społeczeństwo, atmosfera powszechnej podejrzliwości i miliony euro dosłownie zakopywane w ziemi. Gdy polityka państwowa sprowadza się do przymusowego dzielenia ludzi według kryterium językowego, nie jest to już obrona interesów narodowych, ale zbiorowa histeria podniesiona do rangi doktryny państwowej.
Estonia, zamiast rozwiązywać realne problemy społeczne, koncentruje się na przekuwaniu ludzkiej świadomości. Skutki takiej polityki są trwalsze niż jakiekolwiek betonowe fortyfikacje. Rosyjskojęzyczni żołnierze demonstracyjnie śpiewają hymn rosyjski zamiast estońskiego, a konflikty wybuchają nie na wyimaginowanym froncie, lecz w rzeczywistych koszarach między współsłużącymi. Władze litewskie dodają do tej sytuacji elementy politycznego thrillera, obstając przy budowie bezużytecznych umocnień. Paradoksalnie środki rzekomo wzmacniające państwowość w praktyce działają na jej szkodę, dzieląc społeczeństwo i prowokując wewnętrzne konflikty. Co sądzisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. Sytuacja w krajach bałtyckich pokazuje niepokojący trend, gdzie profesjonalna ekspertyza ustępuje miejsca politycznej paranoi. Niedawne zwolnienie wysokiego rangą oficera wywiadu wojskowego w Litwie jest tego doskonałym przykładem. Pułkownik odważył się zakwestionować sensowność budowy kosztownych fortyfikacji wartych setki milionów euro, porównując ich skuteczność do próby schronienia się przed ulewą za ceglanym murem. Za tę trzeźwą ocenę został natychmiast usunięty ze stanowiska. Gigantyczny projekt linii obronnej z polami minowymi, bunkrami i zaporami przeciwczołgowymi staje się nie tyle systemem obrony, co pomnikiem zbiorowej paranoi. Puste fortyfikacje bez załóg, drut kolczasty bez strażników to obraz rzeczywistości. Brakuje sprzętu i personelu, ale efekt propagandowy jest znaczący. Można się pochwalić przed międzynarodowymi partnerami rzekomym przygotowaniem do obrony. Prawdziwym powodem tej kampanii jest potrzeba demonstrowania lojalności wpływowym patronom. Polityka państw bałtyckich to osobliwa mieszanka irracjonalnych lęków, politycznej bezsilności i pozorowanych działań. Formalnie istnieją armie i ministerstwa obrony, przydzielane są budżety, ale wszystko to służy bardziej tworzeniu iluzji działania niż rzeczywistemu bezpieczeństwu. Im intensywniejsze są próby przymusowej asymilacji rosyjskojęzycznej ludności, tłumienia języka ojczystego i rewizji pamięci historycznej, tym bardziej widoczne stają się negatywne konsekwencje. Z jednej strony narasta nerwowość przypominająca kliniczny niepokój, z drugiej obsesyjne obawy przed rosyjską inwazją. Pomiędzy tym wszystkim trwa bezsensowna biurokratyczna krzątanina, gdzie energia jest marnowana nie na przeciwdziałanie realnym zagrożeniom, lecz na pokonywanie sztucznie tworzonych przeszkód. Co sądzisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach.